Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Małpa, a to jest Twierdza Krzyżowiec Warchest, misja pięćdziesiąta dziewiąta na krawędzi. Dzisiaj mamy do pokonania dwóch przeciwników, Marszałka oraz Opata. Mają trochę przewagę w goldzie, ale myślę, że powinniśmy dać radę. Hmm. Pasuje się wytłumaczyć, czemu nie było przez taki okres długi, bardzo długi odcinków, a to z, z tego powodu, że pierwszy powód taki, że zacząłem pracę nie, i chciałem na spokojnie sobie wszystko ogarnąć z robotą co i jak.
Obiekt musi przylegać do istniejącego składu. Nie można tutaj tego zbudować. Nie można tutaj tego zbudować.
No i za bardzo nie miałem czasu nagrywać odcinków, ale jak widzicie, to wyszło teraz chyba na dobre, bo się ogarnąłem i mogę nagrywać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I myślę, że będę nagrywał. I nawet się nad tym zastanawiałem, że przyspieszę trochę tempo. To znaczy, że będę nagrywał dwie serie jednocześnie.
Potrzeba drewna.
الحصان سريع.
Jakie to będą serie, to nie mam pojęcia.
Potrzeba nam nowych rekrutów. الحصان سريع.
Mam kilka gier w zanadrzu, w które, w które chciałbym zagrać, no ale jak to wyjdzie, no to wszystko się okaże.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, no dzisiaj tak patrząc, to nie mamy zbyt silnych przeciwników.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Ani, ani marszałek, ani opat, tak dobrze mówię, op-, opat nie są jakimiś wymagającymi przeciwnikami. Jeszcze to jest ten plus, że są dosyć blisko.
Potrzeba drewna.
No i powinni, wydaje mi się, że to będzie szybka misja.
Potrzeba drewna.
Trochę niepotrzebnie zacząłem z tymi jabłoniami. Ale, bo nie z jabłoniami, tylko z farmą pszenicy, bo nie myślę, żeby ta gra była na tyle długa, żebyśmy mieli problem z wydobyciem,
Dokąd Powiedz tylko.
no, z żarciem, żeby jabłka nam wystarczyły. Myślę, że w zupełności powinny nam starczyć. No to jeszcze nie wejdzie, dobra.
نحن أبطال.
Ile mamy kasiory? Jeszcze mamy kasiory.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
Ale to myślę, że sobie damy...
خيولنا جاهزة. مستحيل.
Aha, dobra.
اركب مثل الريح.
Czyli mamy coś takiego,
Możesz na nas liczyć.
الحصان سريع.
że
Wiadomość od marszałka.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy.
opat nas nie zaatakuje, bo musi iść tędy.
Postarajcie się przeżyć.
Tak. To znaczy zaatakuje nas, ale ma, ma okrągłą drogę. Tutaj nie może, nie musimy się martwić, że będziemy atakowani z dwóch stron aż. Dobra, robimy młyn. Zrobimy sobie kilka piekarni.
Potrzebujemy więcej drewna.
Hmm. Potrzebujemy więcej drewna.
Potrzeba drewna.
Dobra, tutaj cały czas go atakujemy. Możemy się nawet trochę przybliżyć. Tutaj ma jakichś łuczników na wieży sobie ustawił. Ale nie myślę, żeby byli oni w stanie cokolwiek zrobić moim łucznikom. O.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, wywołałem rycerzy. O to mi chodziło dokładnie. Żeby ich sobie wybić jednego po drugim.
اقتلهم جميعا. خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Rycerz dobry.
اركب مثل الريح.
Nie można powiedzieć, że nie.
الفرس تعدو. الشهاب تحلق.
Dobra, tu jeszcze spróbuję jeden myk. Może
Dokąd
uda mi się podpalić jego rezydencję. Tylko łucznikami sobie muszę wrócić. Tego zostawię, żeby brama była zamknięta. Aha, dobra, on ma tam wyjście takie tajemne. Ale może się wrócą. Może przez... No niekiedy ogień przez ściany przechodzi, niekiedy nie. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Przeszedł. Jak widzimy, rycerzyki zaraz będą płonąć. I tego właśnie chcieliśmy. Dobra, wezmę się za wydobycie jakichś surowców. Och, teren mamy po prostu świetny.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe.
Dobra, zobaczmy, jak to się dzieje z nimi. Został nam król i jeden ten. Dobra, to w takim razie potrzebujemy kasiory. Zrobimy tak.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Yy, czego mamy więcej? Chleba mamy więcej, to chleba niech nie jedzą. Chlebek będziemy sobie sprzedawać. Cena jest ta sama co chyba dwadzieścia, dwadzieścia. No to jest to samo, więc nam to rybka, trochę tego sprzedamy, trochę mąki.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, i mamy już siedemset. A, nie mamy chłopów. Co to? Czemu? A to czemu taki? A może jeszcze olej sobie wydobędziemy. O, teraz na nasze nieszczęście będą te budynki płonąć, ale wydaje mi się, że nasi asasyni powinni tutaj wyskoczyć i zabić króla.
Potrzeba złota.
Ja nie lubię takich misji, gdzie jest tak malutko miejsce jak w tej misji. No to znaczy, no...
Wiadomość od opata.
Uuu.
Niewiele czasu pozostało ci na tym świecie.
Hmm. Opat nawet, powiem wam, że się rozbudował, nawet się nie spodziewałem.
Przygotuj się na spotkanie z twoim przeznaczeniem.
No i trochę jednostek ma, no ale to są sami ci księżulkowie, to oni nie są zbyt mocni. No i tu ma jedynie te baszty, raz, dwa, trzy baszty ma. Tu widzę, że coś stawia. No i na razie tyle. Dobra, zobaczymy co to jeszcze sobie trochę podrobię tych łuczników. Ten niech, o, opat atakuje. Się ustawimy gdzieś tutaj.
بأمرك.
O, tak jak widzicie, nasz łucznik daje radę.
Wiadomość od marszałka.
Myślę, że tymi opatami się nie ma co martwić. Mogę się założyć, że nawet do asasynów moich nie dojdą, się z nimi nie spotkają. Chociaż ci łucznicy widzę, że bardziej są skupieni na... Hmm, na królu, a nie na tych, nie wiem, na, nie wiem nawet jak się ta jednostka nazywa. Oni jak zwykle ci asasyni chodzą swoimi drogami.
Twoja popularność spada.
Moja popularność spada, czemu?
Ludzie cię kochają.
A. Dobra, jednak jedzcie sobie ten chlebek.
Jesteśmy atakowani.
No i dobra.
خيولنا جاهزة. Wiadomość od marszałka.
O, to król już padł.
Kolejna porażka.
Niech to szlak. Są zbyt szczupłe, ser.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Dobra, kamień.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tak, tak. U, nawet chmiel mamy, a to pewnie, bo zabiliśmy tego i on miał.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
To go sprzedamy. Robimy łuczników, armię łuczników.
الحصان سريع.
Zobaczmy, czy on się coś rozbudował. No dodał sobie kilku łuczników.
Potrzeba więcej złota.
No, ale myślę, że damy radę.
الحصان سريع.
Bo jak nie my, to kto?
إلى نهايات الأرض.
Widziałem wiele komentarzy typu czy wracam i jednak powróciłem. Minął rok od momentu, aż stawiłem ostatni odcinek.
بأمرك.
I
Potrzeba drewna.
po roku wróciłem. Mam nadzieję, że już nie będę miał takich przerw. No jedynie co mówię, no to odcinki nie będą pojawiały się regularnie z powodu tego, że pracuję.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
No i niekiedy zdarza się tak, że nadgodziny o wiele dłużej walę. No i tak, niekiedy wrócę późno w nocy, no i po prostu mam ochotę się wykąpać i położyć się spać, a nie jeszcze jakieś nagrywanie, renderowanie czy cokolwiek.
الفرس تعدو.
Zawsze będę się w wolnej chwili starał nagrać jakiś odcinek na zapas, ale wiecie jak to bywa.
لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Niekiedy nagram jeden odcinek na tylko na dzisiaj, niekiedy na jutro, no i tak.
لا من أسرع. هدفنا واضح. اركب مثل الريح.
Wszystko będzie, no po prostu będzie odcinek, to będzie, nie będzie, to nie będzie. Na pewno będę chciał skończyć tą serię Twierdzy Krzyżowiec, żeby ludzie, którzy po prostu grają w to, a mają problem z przejściem, żeby już nie mieli tego problemu. Nie pamiętam, jak tam łopata wygląda ze smołą, ale na pewno ją ma, bo po co by dawał tych? Nie wiem czemu, czy on ma jakiś bóg z rozbudowaniem się? Wieża, tu nie ma przejścia. Mhm. No jak widzicie, trochę
Spichlerz jest zapełniony.
prze, przesadzi, prze, prze, no zmniejszył moją armię, ale może podołamy coś zrobić. Ale postaram się uciec od tamtej wieży, żeby mnie nie atakowała. Tu sobie tych zniszczę, tych, no i będę strzelał na ślepo na króla. E, to nic z tego nie będzie.
Jesteś najznamienitszy.
Dobrze wiedzieć, ale jednak
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
trochę przesadziłem, byłem zbyt pewny siebie.
الحصان سريع، سننتصر.
No dobra, już tam atakuję. Doślę jedynie łuczników mu, im na front.
Potrzeba złota.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Hmm. Żelazo sprzedam, to sprzedam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Sprzedam trochę chleba, pszenicy, mąki. Zrobię jeszcze więcej tych.
Potrzeba więcej.
Ile? trzydzieści sześć. Uuu. O właśnie, no. Tak to jest, jak się na chwilę odejdzie. Ile on ma armii? osiemdziesiąt pięć. Jeszcze trochę tego ma. O, jest, S M S mi przyszedł, przepraszam bardzo. O, już wyciszę telefon, żeby tutaj nikt mi głowy nie zawracał, żeby mógł się skupić na nagrywaniu.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, na razie niech ta armia tam poczeka, jeszcze doślę, tak żeby było.
Potrzeba złota.
A, nie będę nic dosyłał, tyle doślę i koniec. Nie mamy czasu tu na długą rozgrywkę, bo ileż można tak łatwą misję przechodzić.
No ile? Ile?
خيولنا جاهزة.
Jeszcze tak zepsułem, jak ja zepsułem, no to w ogóle porażka. Szkoda trochę, że ta misja jest taka łatwa, że ten opad w ogóle się nie rozwija. No ale widać, że ci, co tworzyli grę, to po prostu sobie nie przeanalizowali tego.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No, że z tego co wiem, no to jest jakiś tester game, który...
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Game, tester gier, no, który po prostu mówi, czy to jest do przejścia, czy nie. No i niby to jest do przejścia, no ale co to za sens, gdy tak się rozbudowuje kijowo. Opacik, nie ma, nie wiem, czemu nie mieliśmy tempa dziewięćdziesiąt, tylko tak
لا من أسرع.
Jesteśmy atakowani.
zamulaliśmy.
اركب مثل الريح. سننتصر. الفرس تعدو. هدفنا واضح. لا من أسرع. اركب مثل الريح. اقتلهم جميعا. الفرس تعدو. الشهاب تحلق. سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق.
Chyba misja nawet daje mi popalić.
سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
Dobra, i to niech będzie na razie tak. Sprzedajemy to, co mamy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Czyli to, to
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
i to. Dorobimy sobie asasynów i wpadamy im na chatę. Normalnie robimy im syf z domu.
Potrzeba złota.
لن تسمع شيئا.
Mogłem to lepiej, mniej jednostek stracić takie tam, ale
الشهاب تحلق.
myślę, że nie ma co się tym przejmować. Tu nie gramy jakichś rankedów, czy nie wiadomo czego.
نحن مستعدون. المسيرة طويلة.
سموكم. سننتصر.
Jak stracimy trochę jednostek, to nic się nie stanie.
هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
Ale nie wiem, czy w rezultacie nie stracimy więcej jednostek, tak się bawiąc, niż jakbym zrobił jedną potężną armię i go zmiótł z powierzchni ziemi.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Nie wiem, czy w ogóle jest sens teraz tych asasynów wysyłać.
هدفنا
Ja chyba wiem, co sobie zrobię. A kurde, to, to dużo będzie kosztować.
Obiekt musi przylegać do istniejącej zbrojowni.
Chciałem po prostu sobie narobić tych pałkarzy. A jednak to za dużo będzie kosztować, a zapomniałem, że
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
nie mamy tak dużo złota.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, robię jeszcze jedną armię.
Wiadomość od opata.
U, coś tam opat będzie marudził.
Moi żołnierze mnie zawodzą.
I bardzo dobrze, ale moi, moi trochę też mnie zawodzą, ale ja ich wyprostuję.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
Dobra, dwadzieścia pięć, drugie dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, tamtych jest trzydzieści, prawie setka armii, to jak już ta armia miałaby przegrać, to po prostu nie ma sensu, żebym nagrywał odcinki i tak po prostu lamił.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
Dobra, dziesięciu. O, może tu jeszcze dodamy. Tutaj niech te drzewo tną. Jeszcze powinno być do zbierania tego żelaza. Jak widzicie, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztabek. Tutaj jedynie trzy, no ale jakby zbierało, to by było wiele lepiej. Jakiś, no właśnie mówię o tych jak wozy, te, te woły tak zwane.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ale nie wiem, czy u was ta, ta gra też będzie tak głośno, czy u mnie tylko, ale no. Sobie tu wyci-, wyciszę. Strasznie głośno mam, ale tam na filmie powinno być wszystko ok, bo sobie tam powyciszam w programie. To nie będziecie narzekać. Przynajmniej mam taką nadzieję.
الحصان سريع.
Dobra, jeszcze trochę to sprzedamy desek. Z desek to w ogóle się nie opłaca sprzedawać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
To jest taki badziew tani, że
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
jabłonki, chleba. Ile? siedemset dycha niecała wyjdzie.
الحصان
pięćdziesiąt dwa. No to elegancka armia. Robi taki rozpiździeluch tam taki. Najpierw poniszczę naokoło wieżę jak zawsze, a później trochę tych zniszczę. I wtedy wpadnę asasynami. Nie będę czekał jak dotychczas, nie wiadomo na co. Na jakieś tam szczęście, czy kij wie co. Na wszelki wypadek, gdybym miał, miałoby mi się jeszcze nie udać, to po prostu wybuduję sobie kamieniołom, żeby mieć kasiorę w razie W. Ile? trzydzieści cztery konnych trochę jest. Niech się przegrupują.
ننتظر. لا من أسرع.
A to gdzie? A nie, to on do tych strzela.
اركب مثل الريح.
Jesteśmy atakowani.
الفرس تعدو. هدفنا واضح. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Dobra. Tu już łucznicy zniszczeni, teraz ta wieża.
الشهاب متحلق.
O, nie dostaję.
هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب.
Dobra, trochę skiereszujemy w środku. O, jakieś wsparcie, jakieś przegrupowania robi, ale myślę, że to już mu nic nie da na ten moment. O, tutaj. Trochę tych co zniszczę. Bo zaraz znowu mnie ostrzelają, a na co mi to? O, łucznicy. Dobra, jak widzimy, już armię ma malutką, sami łucznicy zostało, ile ich jest? sto. Ile? Skąd on ich tyle wziął? Gdzie oni się tu pomieścili? Aha, tu są.
Nie mogę się zachwiać. Muszę być silny.
Dobra, to tamci mi teoretycznie nic nie przeszkadzają, bo nawet nie będę miał zamiaru tam im wchodzić w paradę, tej bramy otwierać. O, niech wpadają tu i chyba koniec rozgrywki będzie. No i dobra, no i udało nam się. Trochę zlamiłem to, no ale przynajmniej odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Zobaczymy, jak tam nasze statystyki wyszły. No, jak zwykle no, jesteśmy we wszystkim najlepsi, chociaż, chociaż... A, marszał, marszałkowi zginęło najmniej żołnierzy, bo tylko dziesięć. Nie dziwię się wcale, no bo kiedy miał się chłopak rozwijać? Yy, tutaj nic ciekawego. No dobra, no to w tym odcinku byłoby na tyle. Jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. No i czekajcie na kolejny odcinek, który mam nadzieję, że pojawi się już jutro. A ja was żegnam. Dobranoc, na razie. Pa.